Medytacja przepływu przez czakry. Godess Retreats. Gosia Dennis. Usiądź lub połóż się wygodnie. W pozycji, w której Twoje ciało może naprawdę odpocząć. Jeśli w którymkolwiek momencie poczujesz zawroty głowy, duszność, napięcie lub dyskomfort, wróć do naturalnego, spokojnego oddechu. Ta praktyka jest łagodna, ale zawsze słuchaj swojego ciała. Nie wstrzymuj oddechu na siłę. Oddychaj przez nos, miękko i bez wysiłku. Zamknij już oczy i pozwól, aby Twoje ciało znalazło swoje wygodne miejsce. Zanim przejdziemy dalej, zaproś do siebie równy, kojący rytm oddechu. Będziemy oddychać w proporcji 4, 4, 4, 4. Wdech, zatrzymanie, wydech i pauza po wydechu. Nie musisz nic pamiętać, bo ja poprowadzę Cię w tym oddechu. Na początek weź spokojny wdech nosem i wydech ustami. Wdech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4. Wdech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4. Wydech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4.
Wdech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, zatrzymanie, 2, 3, 4. Kontynuuj jeszcze dwie rundy we własnym tempie i spotkamy się za chwilę. I już powoli kończ oddychanie na 4. Pozwól, aby ramiona opadły, szczęka się rozluźniła i Twój umysł zwolnił. Wróć już do naturalnego oddechu. Nic już nie musisz kontrolować. Twój oddech sam wie, co ma robić. A teraz zaproszę Cię, byś wyobraziła sobie, że z Twoich stóp wyrastają złote korzenie. Korzenie są grube, stabilne, a jednocześnie pełne światła. Schodzą w dół przez ziemię, przez skały i przez głębokie warstwy planety. Schodzą w dół, aż docierają do samego jądra Ziemi. W samym centrum widzisz wielki czerwony rubin. Kamień jest ciepły, pulsujący i żywy. Z każdym wdechem czerpiesz z niego stabilność, bezpieczeństwo i spokój. Z każdym wydechem oddajesz całe Twoje napięcie, zmęczenie i ciężar.
Poczuj obszar u podstawy kręgosłupa. To miejsce czakry podstawy. Wyobraź sobie, że wypełnia je głębokie, czerwone, rubinowe światło. Oddychaj do tego miejsca. Delikatne wdechy przez nos i wydechy przez nos. Pozwól, by energia rubinu wzmocniła Twoje poczucie zakorzenienia. Jesteś bezpieczna. Jesteś tu. Ziemia Cię wspiera. A teraz już pozwól energii unieść się nieco wyżej, do podbrzusza, do czakry sakralnej. Pojawia się pomarańczowe światło, miękkie, płynne, żywe, jak kolory zachodzącego słońca. Z każdym oddechem światło to rozpuszcza napięcia i przywraca naturalny przepływ emocji i odczuć. Pozwalasz sobie czuć i pozwalasz sobie płynąć. A teraz Twoja uwaga wędruje do splotu słonecznego, do Twojej czakry mocy osobistej. Czakra ta znajduje się w okolicy pępka, w środku Twojego brzucha. Zobacz tam ciepłe, żółte światło, jak Twoje wewnętrzne słońce. Z każdym wdechem światło to zaczyna świecić coraz mocniej, a Ty czujesz stabilność, pewność i wewnętrzną siłę. Jesteś w swojej mocy.
A teraz pozwól już energii popłynąć w górę do centrum klatki piersiowej, do czakry serca. W Twojej klatce piersiowej pojawia się zielone światło, kolor szmaragdu. To przestrzeń, to oddech, to otwartość. Każdy wdech delikatnie rozszerza Twoje serce, a każdy wydech zmiękcza to, co było zamknięte, usztywnione. Twoje serce otwiera się delikatnie, jak pąk róży, który rozkwita na wiosnę. Jesteś połączona, jesteś otwarta. Teraz przenieś już uwagę do gardła, do czakry gardła, miejsca prawdy i wyrażania siebie. Zobacz tam błękitne, spokojne światło i pozwól, by rozluźniło szyję, szczękę i barki. Niech opadną swobodnie. Wyrażasz siebie z łagodnością i klarownością. Twoja energia wznosi się wyżej, do przestrzeni pomiędzy brwiami, do czakry trzeciego oka. To Twoja intuicja. Pojawia się kolor indygo, delikatny puls ciszy i wglądu. Nie trzeba nic widzieć ani rozumieć. Po prostu obserwuj. Ufaj swojej wewnętrznej mądrości.
Energia podąża wyżej. Skieruj swoją uwagę na czubek głowy, do czakry korony. Wyobraź sobie jasne, białe światło, które otwiera się ku górze i jednocześnie spływa w dół, łącząc wszystkie czakry w jeden harmonijny przepływ. Czujesz połączenie z czymś większym. Jesteś prowadzona. A teraz już pozwól, aby wszystkie kolory czakr połączyły się w jedną tęczę. Tęcza wszystkich kolorów czakr przepływa przez całe Twoje ciało, od stóp aż po czubek głowy. Swobodnie, naturalnie i bez wysiłku. Od czakry podstawy, kolor czerwony, przez czakrę sakralną, kolor pomarańczowy, czakrę splotu słonecznego w kolorze żółtym, poprzez klatkę piersiową i czakrę serca, kolor zielony, w górę do czakry gardła w kolorze błękitnym, czakry intuicji, czyli trzeciego oka w kolorze indygo, aż po czubek Twojej głowy, czakrę korony w świetlistym białym kolorze. Pozostań tu jeszcze przez kilka spokojnych oddechów. Głębokie wdechy i delikatne wydechy przez nos.
Jeśli w Twojej głowie pojawiają się myśli, pozwól im przepłynąć. Obserwuj je, ale nie zatrzymuj się. Jeśli pojawią się emocje, pozwól im być. Pozwól im płynąć. Wszystko jest w porządku. Oddychaj spokojnie. Zrób już jeden głęboki wdech i długi wydech. A gdy będziesz gotowa, delikatnie porusz palcami dłoni i stóp. I kiedy poczujesz, że to właściwy moment, powoli otwórz oczy.